Witamy Was, kochani, to już sobota, to weekend. Nie wiem, kto z Was pracuje, jak to może być w domu i, i może sobie trochę, trochę odpocząć. Czy jesteście w pracy, czy w drodze, czy odpoczywacie. Pozdrawiamy Was serdecznie, witamy. To kolejny dzień naszego spotkania z Bogiem, z Bogiem w Jego Słowie. Witaj, Joanno.
Witaj, Przemo.
Słuchajcie, od razu idziemy do słowa, bo, bo to słowo jest no, piękne, trudne i dość długie, więc ja przeczytam to słowo już teraz. Tu, tu jest jedno małe wyjaśnienie. Ja przeczytam całość tego słowa, ponieważ jest dość długie, więc się nie zmieściło nam na tej grafice. To, na tej grafice macie słowo z Księgi Rodzaju, rozdziały od, rozdział trzeci, wersety od dziewiątego do trzynastego, a ja przeczytam do wersetu dwudziestego czwartego. Pan Bóg zawołał Adama i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg, kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty, dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała, wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża, ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Do niewiasty powiedział, obarczę cię niezmiernie wielkim trudem twej brzemienności, w bólu będziesz rodziła dzieci. Ku twemu mężowi będziesz kierowała swe pragnienia, on zaś będzie panował nad tobą. Do mężczyzny zaś Bóg rzekł, ponieważ posłuchałeś swej żony i zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem, mówiąc, nie będziesz z niego jeść, przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał z niej pożywienie dla siebie po wszystkie dni twego życia. Cierń i oset będzie ci ona rodziła, a przecież pokarmem twym są płody roli. W pocie więc oblicza twego będziesz musiał zdobywać pożywienie, póki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Pan Bóg sporządził dla mężczyzny i dla jego żony odzienie ze skór i przyodział ich. Po czym Pan Bóg rzekł, oto człowiek stał się jak jeden z nas, zna dobro i zło. Niechaj teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki.
Dlatego Pan Bóg wydalił go z ogrodu Eden, aby uprawiał tę ziemię, z której został wzięty. Wygnawszy zaś człowieka, Bóg umieścił na wschód od, od ogrodu Eden cherubów i miecz z połyskującym ostrzem, aby strzec drogi do drzewa życia. Amen.
Warto zwrócić uwagę na to, co robi Pan Bóg. Pan Bóg, który woła i pyta. Pan Bóg, który zmusza do myślenia, dlaczego. Pan Bóg, który nie zostawia. Pan Bóg, który opisuje skutki.
Tu ewidentnie, wiesz, Pan Bóg rzuca koło ratunkowe.
Ale,
Daje szansę wyjść z twarzą z tej sytuacji, ale człowiek z uporem <laughs> odrzuca tę szansę.
ale jeszcze jest jedna rzecz właśnie taka, żeby wyjść z twarzą. To jest to ciekawe um, okrycie człowieka. Kiedy nagość do tej pory, czyli ta godność wrodzona człowieka, nie była dla niego jakaś dziwna. Tak, nie była dla niego jakaś, nie umiał nie patrzeć na nią od złej strony, czy jakby przez jakieś ciemne okulary. A teraz nagle postrzega ją zupełnie inaczej. Czyli zmieniło się, skrzywiło się spojrzenie człowieka na to, co oryginalnie jest piękne. I tu nie, nie chodzi tylko o ciało, tylko o każdą rzeczywistość piękną i dobrą, której człowiek nie potrafi w sposób właściwy ujrzeć. I Bóg, który daje człowiekowi nową godność, ubranie w starożytności symbolizuje nowy, nowy status społeczny, tak w ogóle status społeczny. Więc Bóg, który nie zostawia człowieka w tym myśleniu negatywnym, w tym właśnie w tej, w tej nagości swoistej, ale go obleka, by, by mógł żyć godnie, tak? By sam siebie nie niszczył własną opinią. Dlaczego człowiek dostaje bilet na aut? Żeby ten stan nie został utwierdzony. Czyli stan wyboru zła. Żeby on nie...
Masz na myśli to, te, te, to zastrzeżenie, żeby nie zjadł przypadkiem owocu z drzewa życia, tak?
Tak, ponieważ to jest utrwalenie stanu, w który teraz człowiek wszedł. I y, fakt, że Bóg mówi, że człowiek stał się jak jeden z nas, nie oznacza zrównania godności, ale oznacza y, świadomość tego, że jest zło. Z tym, że Bóg, y, mając świadomość, y, jest absolutnie poza. Natomiast człowiek ma łapy w środku i między drzwiami, tak? I kolejna rzecz, która nam tutaj bardzo mocno wychodzi, Bóg, który stawia u jakby progu tej przestrzeni bycia z Nim Cheruby, które wiążemy bardzo mocno z przestrzenią uwielbienia, takiego zaangażowanego bardzo. Dalej miecz, który wiązany jest z, z rozeznawaniem. I pada sugestia, że to są te, te bramy, które, czy te obostrzenia, <laughs> które prowadzą do uzyskania życia. Co nam to pokazuje? Jeżeli chcesz wrócić w tych sytuacjach, takich najtrudniejszych, gdzie zacząłeś krzywo patrzeć na to, co piękne i na to, co dobre, to Bóg mówi: zobacz wartość tego, co robię, uwielbienie, rozpal się tym i rozeznanie. Rozeznaj. Dokładnie określ i wtedy znajdziesz drogę do, znowu do życia. I to jest fenomen, dlatego że nie mamy Boga, który nas odcina w grzechu. Nie mamy Boga, który zakrywa oczy, mówi: nie, nie widziałem. Ale mamy Boga, który jest w środku tej rzeczywistości, bo jest po prostu naszym Bogiem. Nie dotyka go ona, nie dotyka go nasz grzech, ale On jest z nami także wtedy, kiedy my grzeszymy. I tu jest jedna chyba taka bardzo sugestywna rzecz. Wołać do Niego w środku, kiedy się załapiemy, że jesteśmy gdzieś w centrum zła. Wołać do Niego: Panie, działaj. Amen, amen, Panie.
Mnie to słowo dzisiaj w bardzo mocny sposób napomina do tego, żeby w sytuacji grzechu nie uciekać od Boga, co jest naturalnym odruchem. Ucieczka, schowanie się, to właśnie to zawstydzenie takie, a takie właśnie jakby, tak jakby Bóg tego nie, jakby można się gdzieś było przed Bogiem schować. Nie? Jakby gdzieś nie widział. I rzeczywiście to jest, to jest odruch. A to słowo dzisiaj mi przypomina, nie. Właśnie stań z odwagą wobec Boga, który kocha i nie, i nie przestaje kochać, bo On ci zadaje, On mi zadaje pytania ratunkowe. Ja mogę skonfrontować się z tą sytuacją w, w Jego obecności. Stanąć w prawdzie. Kiedy stanę w prawdzie i bezradności wobec tego, tego grzechu, Bóg mnie nie odrzuca. Bóg ma dla mnie zawsze plan ratunkowy. I my mamy tak luksusową sytuację, że tym planem ratunkowym już nie musimy szukać i wymyślać filozofii. Nie, mamy Jezusa Chrystusa, mamy Jezusa, który jest zawsze tym planem ratunkowym. Natychmiast, od razu. Więc to jest dla mnie to przypomnienie. Tak, stań. Od razu się módl. Od razu, jeżeli zgrzeszyłem, od razu się módl. Od razu stań przed Bogiem.
W zawstydzeniu serca, ale nie zawstydzeniu przed Bogiem. Wobec tego, co zrobiłem, ale nie wobec Boga.
I bezradność wobec zła jest absolutnie y, normalna. My sobie ze złem nie poradzimy. Potrzebujemy wpuścić Boga, żeby On działał.
Bo już nie cofniemy czasu, nie? Nie cofniemy tej, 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 tej sytuacji.
Panie, który szukasz nas, Panie, który dialogujesz z nami, Boże, który tam, gdzie jest zło, mówisz, ale o co chodzi, ale dlaczego, ale jak to? Wychodzimy z tego. Boże, który kiedy człowiek skrzywia, dajesz nowe, nakrywające to, co skrzywione, by człowiek mógł patrzeć na piękno. Uwielbiam Cię, Boże, który nie pozwalasz, żeby widok skrzywienia zła nas zabił. Uwielbiam Cię, Boże, który czynisz nas twierdzą warowną i murem ze spiżu. Wobec wszelkiego zła Ty nas czynisz, umacniając nas Twoim, Twoim działaniem, Twoim słowem. Błogosławię Cię, Boże, dla którego nie ma sytuacji bez rozwiązania. I błogosławię Cię, Boże, który mówisz, jestem zbawieniem. Chwała Ci, Panie.
Ja Cię uwielbiam, Boże dobry, który w sytuacji grzechu nie zostawiasz mnie na pastwę tego grzechu. Nie zostawiasz mnie na pastwę diabła, na pastwę śmierci, ale zawsze wyprowadzasz plan ratunkowy. Dziękuję Ci za to wyjście awaryjne, wyjście ratunkowe, jedyne wyjście, jakie mam, Jezusa, Twojego Syna. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, że On jest rzeczywiście tym rozwiązaniem, na którym się mogę oprzeć i który mnie uwalnia i który daje mi zawsze nowe życie. W Tobie, w Nim mam pełnię życia. W Duchu Świętym mam pełnię życia. Ojcze dobry, dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że Twój plan jest najlepszy. Dziękuję Ci za to, że Ty mnie uwalniasz od lęku przed Tobą, kiedy grzeszę. Tego wstydu, który każe mi uciekać przed Tobą. Uwalniasz mnie od tego, Ojcze. Ponieważ przekonuję się o Twojej miłości, miłości, która się nigdy nie kończy, nigdy się nie zmienia, cokolwiek bym nie zrobił, Ty zawsze mnie kochasz, zawsze mnie przyjmujesz, zawsze mnie akceptujesz w każdym moim położeniu. I chcesz mojego dobra. Dziękuję Ci za to, dobry Ojcze. Dziękuję Ci, Ojcze. I proszę Cię, abyś Ty dzisiaj wszedł z tym przekonaniem, z tą odwagą serca do każdego, kto może dzisiaj doświadcza w swoim życiu grzechu, który popełnił i ucieka przed Tobą i chowa się przed Tobą, aby miał tę odwagę, tę ufność serca. Stanąć wobec siebie z, ręka, z rękoma wyciągniętymi i powiedzieć: Boże, ratuj.
Bo Ty nigdy nie odrzucasz, Ty nigdy nie porzucasz, Ty nigdy nie potępiasz, ale dajesz ratunkowy plan. Dajesz możliwość, dajesz szansę i sam prowadzisz w nawróceniu, w przemianie do nowego życia. Dziękuję Ci, dobry Ojcze. Amen. Kochani, krótko. Jeżeli macie pytania dotyczące Biblii, to już wiecie, ale ja wam to przypomnę. you my god kropka p l, narzędziownia, warsztaty, spotkania na żywo z siostrą Joanną. Wszelkie pytania biblijne to tam. Tutaj w komentarzach, te komentarze wasze z pytaniami, bo o to mi chodzi, pytaniami biblijnymi, one po prostu zostaną no, bez odpowiedzi, tak? Więc jeżeli macie te pytania, you my god kropka p l, tam siostra Joanna jest. E, oczywiście zapraszamy, ponieważ to jest dzisiaj sobota, jutro na YouTubie, na Spotify'u spotkanie ze Słowem, ale będzie siostra Joanna z
Dominiką Szczawińską.
Z Dominiką Szczawińską na, na serwisach Gościa Niedzielnego. Także Gość Niedzielny, siostra Joanna Nowińska, Dominika Szczawińska. Wpiszecie sobie w wyszukiwarkę, na pewno znajdziecie aktualne, ciepłe, świeże to spotkanie z tej, z tej niedzieli. A my się widzimy w poniedziałek, więc życzę wam cudownej, wspaniałej, nie tylko niedzieli, ale jeszcze dzisiejszego dnia, pięknego weekendu i do poniedziałku. Trzymajcie się z Bogiem.
Z Bogiem.